Cześć!
Cześć! Witajcie na kanale Milion Pomysłów na Minutę. Dziś na naszym stole,
qbrick System One 200, a w nim przedłużacz.
tak jest, czyli nasza kolejna listwa zasilająca. Zapraszamy. Pod ostatnim materiałem na temat listwy, którą wykonaliśmy, pojawiło się kilka komentarzy, że rozdzielnia zajmuje zbyt dużo miejsca. My wspominaliśmy o tym, że rozdzielnia, która będzie budowana dla mnie, będzie skonstruowana zupełnie inaczej, będzie tego miejsca w środku zagospodarowane dużo mniej. Natomiast na bazie używania Twojej rozdzielni doszliśmy do wniosku, że potrzebujemy kilku modyfikacji. W związku z tym ta wygląda zupełnie inaczej. To co? Myślę, że nie będziemy przedłużać.
I pokażemy, jak ona wygląda.
Zapraszam. 200 One w wersji z pokrywą Basic. Tak to sobie wymyśliliśmy. A dlaczego sobie to tak wymyśliliśmy, to za chwilę zobaczycie. Jak widzicie, z przodu się nic nie zmieniło, czyli nie pojawiło się nam to dodatkowe gniazdo, które było w listwie u Mateusza, ponieważ ja doszedłem do wniosku, że mi trzy gniazda w zupełności wystarczą. Dlatego gniazda pojawiły się z tej strony. Trzy sztuki gniazd tablicowych, standardowych, czarnych, jak we wszystkich rozwiązaniach, które budujemy. Plus do tego niebieskie małe gniazdo siłowe, które używamy jako po prostu nasze gniazdo zewnętrzne, jako taką szybko złączkę, powiedzmy. Moglibyśmy oczywiście zastosować takie gniazdo i zrobić przedłużacz z dwóch stron ze standardową wtyczką, ale doszliśmy do wniosku, że to będzie po prostu dużo lepsze rozwiązanie i dlatego tak robimy. Niestety to gniazdo odrobinę wystaje poza obrys skrzynki, co nie powinno być jakimś większym problemem, ale należy o tym wiedzieć. Przód. Otwieramy i naszym oczom ukazuje się tada! Dlaczego wybraliśmy pokrywę w wersji Basic? To jest odpowiedź na to pytanie, dlatego że tutaj możemy powycinać po prostu te wzmocnienia i poukładać wszystkie te rzeczy, które mogą się nam przydać. Jak wiecie, większość urządzeń, z których korzystamy, zasilamy z kabli komputerowych, żeby wykorzystać złącze komputerowe, dlatego jest tutaj dodatkowy kabel komputerowy. Mamy tutaj ładowareczkę do standardową 5V do telefonu, z kablami do telefonu i z dodatkowym kablem mini USB, czyli mamy mikro, mini i USB-C, w zależności od tego, jakie urządzenie macie i jakim urządzeniem chcecie ładować. Spód. Jeśli chodzi o spód, no to centralną część zajmuje właśnie nasz przedłużacz.
W tej chwili się go pozbędziemy. I jakie nastąpiły modyfikacje? Po pierwsze, zastosowaliśmy dwie dużo mniejsze puszki hermetyczne. Oczywiście o hermetyczności całej konstrukcji możecie zapomnieć, no bo po pierwsze nawycinaliśmy dziur zarówno w puszkach, jak i w całej skrzynce, więc IP66 już dawno poszło się. Mamy tutaj oczywiście podkładkę indukcyjną, tak, czyli do ładowania urządzeń, które ładują się w tak zwanym systemie bezprzewodowym oraz wyciągnięty tutaj dodatkowy przewód USB, który wychodzi nam tutaj na zewnątrz. Dlaczego tak? Dlatego, że jak będziecie chcieli montować, znaczy ładować urządzenie, które jest na przykład na statywie albo jest dużo większe i nie zmieści się Wam w Waszej skrzynce, to możecie to zrobić na zewnątrz. W środku dodatkowo, standardowo znajduje się gniazdo wewnętrzne do podłączenia ładowarek i innych urządzeń, które będziecie chcieli ładować wewnątrz waszej skrzyni, które jest dodatkowo wyposażone w dwa złącza USB, do którego możemy podpiąć albo naszą ładowarkę indukcyjną, albo możemy podpiąć do tego nasz przedłużacz i wtedy ładować na zewnątrz. Czy nasz sprzęt działa? Zaraz się przekonamy. Czyli tak.
Warto wspomnieć, że kabel zasilający jest identyczny jak w poprzedniej listwie, 3 razy 1,5 kwadrat w gumowanej wersji dla łatwego zwijania i rozwijania.
Tak jest. Nasze złącze podłączamy, wpinamy się do prądu. No i tu niestety w tej wersji, tak jak wspominałem wcześniej, nie ma żadnych światełek, więc nie wiemy, czy ten prąd jest, czy go nie ma. Można by było oczywiście z tym powalczyć, ale mnie wystarczy bez. Wpinamy naszą ładowarkę i już wiemy, że zasilanie jest, bo pojawiła się zielona dioda. Wpinamy nasz akumulator i jak widzicie, urządzenie się nam ładuje, czyli nasza bateria się ładuje. Jeśli chodzi o ten sprzęt, to myślę, że z grubsza tyle. Jeśli chodzi o koszty, to tutaj koszty są dużo niższe niż w przypadku skrzyni, którą budowaliśmy wcześniej, ze względu na to, że odpadają nam bez...
Wszystkie zabezpieczenia, odpada nam kontrolka, jedno gniazdo dodatkowe. No i w tej wersji w kosztach dochodzą na przykład ta ładowarka indukcyjna.
Ale w sumie no, każdy preferuje inne rzeczy w swojej skrzyni, więc u każdego te koszty będą zupełnie inne.
No my tym razem zamknęliśmy się w kwocie około 400 zł razem ze skrzynią, więc myślę, że całkiem nieźle i całkiem rozsądnie. Według mnie rozwiązanie jest fajne, ono będzie odpowiadać mojemu zapotrzebowaniu przede wszystkim. Wadą użycia dwusetki jest to, że większość ładowarek wygląda w ten sposób, więc jeśli włożycie większy akumulator, tak jak ja mam w tej chwili czwórkę, gdybym włożył tutaj dwójkę, zamknie się ładowarka w środku bez najmniejszego problemu. W związku z tym musicie o tym wiedzieć. Możecie rozwiązać to również w drugi sposób, powycinać te żebrowania i zamontować ładowarki w pokrywie.
I w pokrywie.
W związku z tym w tym momencie zyskujecie przestrzeń około 6 cm, jeśli dobrze pamiętam.
5,5 cm więcej, ale musimy pamiętać, że wtedy już stawanie na skrzyni nie jest tak bezpieczne.
Tak jest. No i co? No i to myślę, jeśli chodzi o to rozwiązanie z grubsza tyle. To jest uproszczona wersja, powiedzmy, która została wzbogacona o kilka rzeczy. I ona najprawdopodobniej już po prostu taka zostanie. Tutaj nie będziemy kombinować już nic więcej z tymi listwami, bo jest to wystarczające. To, co moglibyście ewentualnie zmienić i zrobić u siebie, zastosować pokrywę z przezroczami i ładowarkę indukcyjną wtedy przykleić pod przezrocze i ładować telefon, który będzie w przezroczu schowany. My stwierdziliśmy, że takie rozwiązanie nam lepiej odpowiada. Zwłaszcza, że no ja korzystam z kilku telefonów i ładowanie bezprzewodowe ma tylko ten telefon, który nie jest telefonem budowlanym, w związku z tym on się tutaj spokojnie powinien nam zmieścić.
Tu warto podkreślić z ładowarką, że w przypadku zastosowania tych obudów one są niższe niż skrzynka, więc tutaj dostajemy wygodną przestrzeń, dzięki której mieści się zarówno ładowarka i telefon. Położona skrzynia nie dociska telefonu, nic się z nim nie dzieje.
Dokładnie. Wadą tego rozwiązania jest to, że nie ma pozycjonowania telefonu, ze względu na to, że jest to przystosowane do kilku, że tak powiem, modeli, które są używane. Nie ma stałej wielkości, w związku z tym jak przychylicie skrzynkę, to on się wam zsunie z tej ładowarki i o tym też należy wiedzieć. Jeśli korzystacie tylko z jednego telefonu, możecie sobie zrobić jakieś dodatkowe pozycjonery z drewna i to jest taki pomysł dla Was. Ja testuję różne telefony, oprócz tego, że korzystam z dwóch standardowych, więc w moim wypadku to rozwiązanie nie wchodziło w grę.
Jeszcze jeden pomysł, który możemy podrzucić Wam na przyszłość, nad czym też się zastanawialiśmy, żeby jeszcze mniej miejsca zajmowała sama listwa. Zamiast obudów zastosować tutaj korytko kablowe albo wentylacyjne, takie o przekroju 50 na 100. W momencie przyklejamy je do ścianki z tej strony, tu mamy tylko 5 cm szerokości, gniazda nam się bez problemu mieszczą. Gorzej będzie z zamocowaniem tego gniazda wewnętrznego wtedy, ale jeśli uważacie, że gniazdo wewnętrzne nie jest w waszym przypadku konieczne, to można zastosować sam taki profil i wtedy tylko 5 cm ze skrzynki jest zabierany na samą listwę.
Tak jest, więc jest to kolejne rozwiązanie. W takim wypadku możecie zastosować tą dodatkową przegrodę i macie jeszcze tą część miejsca, która Wam zostaje pomiędzy przegrodą a tą listwą na zagospodarowanie dodatkowych przewodów bądź ładowarek. Tyle myślę w tym temacie, więc
Więcej nie ma nic do gadania.
tak jest. I tym optymistycznym akcentem będziemy kończyć. Zastanawiamy się, jak się Wam ten pomysł podoba. Które rozwiązanie według Was jest lepsze? Kto już zrobił sobie taką listwę, bo uważam, że rozwiązanie jest warte jakby zbudowania, to jest nasze uzupełnienie z zestawu odkurzacz, separator pyłu, listwa, czyli ten podstawowy zestaw, z którym będziemy się poruszać zawsze, plus oczywiście głośnik, plus drugi głośnik, który zobaczycie pewnie w jakimś tam kolejnym materiale. I mamy jeszcze parę innych ciekawych rzeczy, więc
Zobaczycie wkrótce, co uda nam się stworzyć.
tak jest. Pamiętajcie tylko o jednej rzeczy, że należy bardzo mocno uwzględnić przy budowie listwy to, że jeśli chcecie budować inne rozwiązania, to musicie cały czas wyjście prądowe mieć z jednej strony, żebyście potem nie mieli, wiecie, plątaniny kabli dookoła wieżyczki ze skrzynkami, więc o tym należy myśleć, jak już swój zestaw organizujecie. I co? I kończymy w takim razie. Pozdrawiamy Was serdecznie, zapraszamy standardowo na...
Instagrama, Twittera i Facebooka. Do wszystkich naszych grup facebookowych, gdzie możecie wrzucać wasze zdjęcia waszych przeróbek.
Tak jest. Zapraszamy Was na live, które są co niedzielę o 20. Bynajmniej staramy się, żeby były na materiały, które są zawsze w poniedziałek i w piątek. A my tymczasem kończymy. Pozdrawiamy Was serdecznie. Widzimy się na pewno już wkrótce. Do zobaczyska.
Hej!
Cześć!